Siemanko, Laki z tej strony, pewnie czekaliście na mój film i w końcu się doczekaliście. Tak, to ja, Laki, wybrałem się ze swoim kumplem na wycieczkę, bierzemy misia w teczkę. O, GPLAY, co ty tutaj zbierasz?
No siemanko, Laki, zobacz w ogóle, co znalazłem. Czy ty to widzisz? Czy to nie przypomina przypadkiem mojej głowy?
Przecież to jest twoja głowa, co? Ty wyprodukowałeś sam te bloki, skąd one się tu wzięły?
No. No nie wiem, słuchaj, szliśmy tutaj i wiesz, ty tam się przywitałeś z widzami, a ja w ogóle patrzę, a tu normalnie moje głowy. Ty, może pozbieram je i wybuduję, nie wiem, sobie jakiś domek z nich? To by nie był głupi pomysł w sumie.
Ty, poczekaj, poczekaj, ale widzisz to przecież obok, tutaj też jest blok mój, z moją twarzą.
Chwila.
Ja cię, porównajmy.
Rzeczywiście, ty, zgadza się. Ty, no identyko, identyko, stary, normalnie ja nie mogę.
Co? Spójrz tylko na to, miałeś rację, GPLAY, zobacz tylko tam są jakieś normalnie dwie wielkie wieże, to są jakieś drapacze chmur, one są aż do chmur takie wysokie budynki i one są chyba wybudowane właśnie z tych naszych bloków.
No stary, powiem ci ogólnie, że jestem w szoku. Jestem ciekaw, kto w ogóle to wybudował, bo to naprawdę dużo pracy trzeba by poświęcić. O, siemanko, pan Dziobak, szukałem cię.
Jocie.
On z nami poszedł w ogóle, słuchaj, Laki, pamiętasz?
O!
I się zgubił i teraz tutaj był przed nami nawet i chciał nam pewnie pokazać.
Tak, ale Pepe Pan Dziobak przecież nic nie robi, on tylko chodzi i nic nie robi. Wszyscy mówią, że on jest niby jakimś detektywem, a on tak naprawdę nic nie robi. Ale nic, widzowie, dlatego jeśli chcecie ten super mega film i chcecie więcej filmików i wam się będzie podobał ten film, to już teraz kliknijcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, zmieńcie z czerwonego przycisku na szary. Pokażcie, że wam się podoba, dlatego kliknijcie te przyciski. No i co? My lecimy właśnie do tej wieży, a wy napiszcie w komentarzu, jaka wieża wam się bardziej podoba. Czy taka wieża G-Playowska, czy może taka wieża... O, siema GPlay, jajkiem mi rzuca.
No siemanko, moja wieża jest the best, słuchajcie widzowie, głosujcie na moją wieżę, mieszana wieża tutaj Lakiego i G-Playa w jednym.
Właśnie, właśnie dlatego to będzie mega super odcinek, oglądajcie do samego końca, bo na samym końcu z G-Playem normalnie z tych naszych bloków wybudujemy, kto wybuduje lepszy dom. Taki, ja będę budował z tych bloków dom, a GPlay będzie budował ze swoich bloków, dlatego oglądajcie do samego końca, bo będzie super mega ciekawie. A ja jestem ciekawy, jak tam w ogóle się dostać, czy będzie łatwo tam się dostać, czy może ciężko, jakieś będziemy mieć trudności?
Ty uważaj, uważaj, Laki, tu są pułapki, żebyś, wiesz co, tutaj są zarośla, także że musisz zauważyć, że tutaj można już na starcie, słuchaj, sobie tutaj nogę normalnie przytrzasnąć, a to by nie było zbyt, wiesz co, przyjemne na sam początek.
Aha, widzę. Ty, ale co? To przecież to jest takie łatwiutkie, zobacz, przeskakujesz tylko przez wodę.
Oła, Laki!
Ej, co to jest?
Co się stało? Ty, widzowie widzieliście, jak to się stało, że on nagle wpadł tutaj? Aha, bo to jest fake woda, tak!
Uważaj, Laki, nie wchodź tam, to jest niebezpieczne, stary. Ja cię kręcę, wiesz co, już pierwszą wtopę tutaj zaliczyłem na początku, ale jakoś...
To jest fake woda, GPLAY, co ty? Przecież my jesteśmy najlepsi w tym sprawdzaniu, co jest co. Ty, ale tu na drzwiach jest fajna postać, to ja jestem tutaj na drzwiach.
Ty, pan dziobak wleciał, pan dziobak wleciał, o nie, pan dziobak, słuchaj, zaraz cię gdzieś tutaj pewnie zespawnuje, ale w ogóle te drzwi, słuchaj, to dzieło sztuki, ktoś to musiał, wiesz co, tak zaprojektować ładnie, nieźle.
No.
Ja, wystarczy otworzyć?
No, a czekaj, chodź jeszcze, chodź, no właśnie tutaj jakoś łatwo jest do mojej wieży się dostać, wiesz? Ale jestem ciekawy, jak do twojej wieży się dostać, co? Spójrz tylko na to, ty normalnie tam masz takie super zabezpieczenia. Czemu u mnie w wieży jest takie słabe zabezpieczenia, u ciebie tak? Tutaj jakieś...
Nie, nie wiem, ty patrz ile ochroniarzy, czy to nie jest przypadkiem El Primo? Laki, co myślisz?
To jest El Primo z Brawl Stars. Ja gram w tą grę często i lubię tą grę. Czasami w Minecrafta i w Brawl Stars teraz, ale jak tam się dostać? Normalnie ty masz super mega wieżę. Widzowie, ale na początku za niedługo tam przyjdziemy i będziemy wchodzić do tej wieży, ale na samym początku wejdziemy do mojej, bo tutaj leciutko łatwiej jest się dostać.
Spoko.
Otwiera się drzwi, tylko już jesteśmy w środku.
No niby tak, ale słuchaj, wiesz co, tutaj była ta fake woda, ja bym się nie spodziewał, że to jest w ogóle praktycznie działa jak lawa, to nie było takie oczywiste.
Dlatego...
Dawaj, wbijamy, zobaczymy, co tam jest. Ej.
O, siemka Laki, ty zobacz, jakie mam studio komputerowe, jak tutaj jest fajowo.
Ty, jak to jest twój klon? Ja nie mogę, stary, ty masz klona w ogóle, on się normalnie rusza, ale nieźle w ogóle. Ty, twoja rodzinka, tu jest Lakuś i Frania, siemanko.
No właśnie, czekaj, bo tu jesteśmy teraz u mnie w wieży, to może Laki coś ma nam do... O, czekaj, coś Laki mówi. Włącz komputer do zasilania, bo muszę nagrać film na YouTube'a. Aha, czyli czekaj, ale tu są same monitory, ja widzę, że tutaj ja w studiu mam same monitory, a gdzie jest komputer, widzisz może?
Tu jest komputer za monitorem, słuchaj, i to trzeba do zasilania, a tutaj jest, słuchaj, normalnie
A, jeden komputer tylko mam, ale słabo, jeden komputer mam.
pochodnia czerwona, słuchaj, ale to jest może, wiesz co, kozacki jakiś procesor, karty graficzne, nie wiadomo co i wiesz co, to są w stanie po prostu obsłużyć te wszystkie monitory, ten jeden komputer.
Aha, dobra, wiesz co?
Jak tutaj to znaleźć?
Zaraz dostaniemy się do góry, musimy dostać się do góry. Ja myślę, że może być coś w tych beczkach? Nie.
Nie wiem, nie wiem, słuchaj, może jakiś redstone, żeby mu to zasilić.
Tu?
Wziąć w ogóle przedłużać Laki z sobą?
Przedłużaczu nie wziąłem, ale... O, jest jakaś skrzynka, spójrz tylko na to.
Ty, patrz, jest redstone.
Jest redstone, widziałeś?
No to dawaj, dawaj, spróbuj to podłączyć Lakiemu, bo on musi filmik szybko wrzucić, w sumie ty też, nie?
Dobra, dobra, Laki, wrzucam filmik. Okej, komputer podłączony, widzę, że tutaj przesyłanie się zaczyna.
Odpalam.
Teraz okej, teraz tutaj wszystko gra. Ale po co te pistony tutaj? Ja naprawdę nie wiem.
Może podłączmy je, Laki.
Poczekaj.
Podłącz te pistony może, tam weź, wiesz, to redstone doprowadzimy.
No właśnie, jakbyśmy tutaj doprowadzili redstone, bo komputer już jest odpalony, a tutaj...
Oj, będzie ciężko. Pochodnie.
Dobra, ej, coś tam jest w ogóle napisane, Laki. Znajdź drzwi G-Playa, przydadzą ci się później. Ja tam widzę jakąś tabliczkę w ogóle. O!
Czekaj, przesunąłem te bloki. Można teraz tam wejść normalnie.
Dobra, to dawaj, wbijamy.
Znajdź drzwi G-Playa, przydadzą ci się później. Jakie drzwi G-Playa? G-Play, ty masz jakieś drzwi?
No nie wiem, nie wiem, słuchaj, może to są jakieś drzwi, dzięki którym będziemy mogli wejść do mojej wieży, nie wiem, może taka była kolej rzeczy, że pierw do ciebie wbijamy, a później do mnie, nie wiem, jakieś drzwi, ty, tu są jakieś, patrz, tu są jakieś drzwi, Laki, to o to chodzi?
Jo! Aha, jest tutaj G-Playowe drzwi, no to one są, dobra, bierzemy je, one są potrzebne, będą, bo może przez nie wejdziemy do twojej wieży.
Dawaj.
O, trzymaj, dobra, dobra, ja wezmę.
Dobra, bierz, bierz, bierz.
Okej.
Okej, w ogóle ile tu tych drzwi jest? Ja nie mogę, wszystkie wyglądają, wiesz co, podobnie do ciebie, nie?
Tak, no zgadza się. Dlatego wiesz co? Mamy teraz drzwi, rodzinka, siemanko, ja lecę do góry, bo widzę, że trzeba przechodzić tą wieżę. My się spieszymy do wieży G-Playowej, wiesz, Laki, dlatego fajnie było poznać, fajne masz studio komputerowe, a my lecimy. Jak się tam dostać?
Dokładnie tak, mam nadzieję, że pomogliśmy przynajmniej, wiesz co, i Laki tutaj zacznie więcej filmików wrzucać, bo ostatnio w ogóle nic nie ma na jego kanale.
No właśnie, Laki chyba musiał sobie zrobić przerwę i dlatego teraz dopiero ten film jest taki po dłuższej przerwie. Ale widzowie, myślę, że czekali na to i dlatego wydaje mi się, że będziecie zadowoleni, że nagrywam razem film z G-Playem, ten właśnie tutaj.
Czekaj, tam coś jest, jakiś dziwny gatunek zielony, nagram to telefonem, poczekaj, nagram to normalnie.
Dobra, dobra, no nagrywanie włącz.
Ej, dobra, dobra, dobra. Ej, dzień dobry, przepraszam, co tutaj robisz, kolego? Ej, to jest normalnie jakieś małe dziecko, czy co? Patrz, odwrócił się tyłem, odwrócił się na nas.
Ty, to jest jakiś Pokémon.
Ej,
Ty, to jest jakiś Pokémon, widziałeś go? Ja wchodzę do góry normalnie, ja wchodzę do góry.
Pokémon, słuchaj, to wygląda jak krokodyl jakiś. Ty zwiałeś, Laki? Lepiej z nim nie zadzierać, co chyba?
No, ja wejdę na wszelki wypadek do góry, bo jestem ciekawy, co tutaj będzie za ciekawostki. Pokój zadań i zagadek. Nie wierz we wszystko. Znajdź kod do drzwi. Musimy znaleźć kod do drzwi, żeby się dostać tam do góry, G-Play, zobacz.
Dobra, dobra, to czekaj, może spróbuję 1, 2, 3, 4. Ej, nie działa, dobra.
Tu są jakieś przyciski.
Czekaj, inny pomysł. Tu są jakieś, słuchaj, zagadki, ale tutaj było, pamiętaj, napisane nie wierz we wszystko, nie wierz we wszystko, słuchaj, czyli wszystko, co tutaj jest napisane, niekoniecznie jest prawdą.
A naciśnij to drzwi. Ale to co to jest? Ej, ej, o nie, widziałeś?
Co jest?
Widziałeś, tam na dół spadło. O ja cię, co ja wyrobiłem? Nie patrz się w dół, jednak ja...
Komputer! Prawie rozwaliłeś komputer Lakiemu, jak on miałby teraz nagrywać, co?
No i widzisz, no nie wiem, jak to się stało, to był jakiś troll, to jak był jakiś troll, czekaj, tu coś jest, tu coś jest.
Dobra. Weź to kliknij ten dźwignię albo ten guzik, zobaczymy, co się stanie.
Jakaś woda, dźwignię, dźwignia?
Ty, woda znikła. Ej, tutaj jest też jakaś płytka naciskowa, Laki, w ogóle.
Dobra, woda, dobra, ja wypuszczam wodę i kliknę ten przycisk, może tutaj coś będzie, poczekaj.
Co jest? Coś płynie w ogóle?
Ej, coś leci, coś płynie, coś płynie, zobacz, jakiś papier.
Ej, leci.
Dobra, wbić, tutaj jak wejdziemy, to już nie wyjdziemy stąd. Czekaj, dawaj teraz tutaj.
Nie, nie wychodź, tu jest jakaś dźwignia, weź włącz dźwignię tą.
Teraz tą wodę weź tu pójść, żeby w tą stronę teraz to zwiało. Okej, dobra, patrz.
Okej. Patrz, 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 leci, leci, leci.
Płynie, płynie, płynie.
I bierzemy, co tutaj jest? Tu jest napisane 55, czyli kod do drzwi to 55, no zobacz.
Co tam masz? To co? No nie działa, słuchaj, za mało. 50 tu może 4 cyfry trzeba.
Może 4 albo 3, rozglądnijmy się, może gdzieś tu jeszcze jakiś kod jest. Poczekaj, na tym drzewie, czyli pod tym drzewem, to dziwnie wygląda. Tam pod tym drzewem jest jakaś tabliczka i widzę tam, o, namierzam teraz, widzą, zobacz, tam jest chyba dwójka, zobacz, sprawdź mnie, tam chyba dwójka jest.
Tak, tak, tak. No ja też widzę dwójkę, słuchaj. Czyli co?
Dobra, 55 i 2.
2, 5, 5 mamy. 55, 2 właśnie.
55 i 2. Jest, jest, jest!
Już?
Śmigamy, śmigamy do góry, śmigamy do góry.
Dobra, kozacko, stary, ja nie mogę. Chwila, jaki kolor laki lubi najbardziej? Ty jaki lubisz laki kolor najbardziej?
No zwróćmy na mój strój, zwróćmy na mój strój uwagę.
Musimy wybrać chyba. Niebieski? To co, niebieską dźwignię musimy pociągnąć, myślisz?
Niebieski. Tak, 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 to jest ta poprawna odpowiedź.
I co? Coś się stało?
No właśnie, poczekaj, bo to u góry wszystko jest, pewnie u góry się otworzyło jakieś przejście.
Dobra, to sprawdźmy to. Mam nadzieję, że masz rację.
Jest! Rodzinka, jesteśmy tutaj wszyscy razem zgrani. Laki, czekaj, co mówi Laki? Gratulacje, udało ci się! Weź ze skrzyni rozbrajacz do laserów, przyda ci się do kolejnej wieży, czyli do wieży twojej. Ja cię!
Ej, chwila, Laki, ja mam pytanko ogólnie. Jakim cudem, słuchaj, my byliśmy tam na dole i oni tam byli, a tutaj są na górze przed nami. To nie fair, słuchaj. Oni się jakimiś perłami musieli tu tepnąć.
No właśnie! Ej, a co wy tutaj w ogóle robicie, rodzinka? Co wy tutaj robicie?
Byliście na dole. Ja widziałem, jak jeszcze niedawno Laki filmik wrzucała, nagle jesteście już na górze. Ej, Laki, tutaj jest punkt widokowy, tylko uważaj, bo tutaj mam lęk wysokości, ja tam nie wchodzę.
O, co tu jest? Ty, ja to...
Czytałeś te tabliczki?
Jocie, ale stąd możemy zerknąć twoją na twoją wieżę z wysoka i zobaczyć, jak to naprawdę z bliska wygląda. Ale to jest ogromniaste, przecież to jest aż do chmur. To jest normalnie takie wysokie, że wow.
Ty! A może bloki bierzemy i tam się normalnie robimy mostek, co ty na to?
Nie no co ty, raczej nie, bo musimy... Czekaj, bo tutaj jest coś napisane, zobaczymy. Laki to najlepszy kumple Gplaya, co teraz? Idź do wieży Gplaya i zobacz, co dla was jest przygotowane. Tylko tam nie będzie tak łatwo. Obmyślcie plan, jak dostać się do środka, a dowiecie się o wiele więcej o Gplayu, o wiele więcej informacji się dowiemy o tobie. Tam mamy jakieś na pewno ciekawostki o tobie. Widzowie, oglądajcie, to będzie super niesamowita wieża u Gplaya. Dlatego wchodzimy tam teraz, dawaj, dawaj, dawaj.
Ty! Laki, w ogóle słuchaj, ja tu książki znalazłem twoje z podstawówki, na przykład dałem im, ty masz Frania do przyrki, chcesz tutaj normalnie książka od WF-u, ty, jak robić przysiady, Laki, ty takich rzeczy się uczyłeś ogólnie na WF-ie?
Tak, pouczcie się. Więcej, więcej nauki. O. No, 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 skąd wiedziałeś? Skąd wiedziałeś? Właśnie to tam, to ja właśnie uczyłem się takich rzeczy.
Wow! Ja nie mogę, Geronimo! Dawaj, Laki!
Geronimo, woohoo!
O, widać, że chodziłeś na WF, słuchaj, trafiłeś idealnie w punkt, także gratulacje.
Dzięki wielkie, ziomeczku.
Dobra, musimy teraz ustalić plan, żeby El Primo nas nie zauważyło i żeby nie dotykać tych tutaj drucianego takiego muru, musimy się jakoś przedostać. O, dobry plan masz, dobry plan masz.
Może tędy, słuchaj, przekopiemy się, co prawda nie mam łopaty, ale to jest proste, słuchaj, tylko teraz lasery.
Ja mam, ja mam. Rozbrajacz do laserów mam, tak, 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 ja teraz przecież dostaliśmy się tam, ale poczekaj, będziemy mieć następny punkt, bo tutaj są te El Primo. To tak, ty zagadasz tych El Primo, pogadasz o pogodzie i w ogóle, że wszystko jest fajnie. Ja wejdę zobaczyć, jak tam się dostać do środka, dobra?
Dobra, a masz ten właśnie, weź rozbrój te lasery.
Ale czekaj, rozbroję, rozbroję, poczekaj, bo zobaczymy, czy teraz działają one.
Dasz radę to zrobić?
One teraz działają, zobacz, pół serca, pół życia mi zjechało na dół, dobra.
Ej, uważaj, Laki, weź to rozbrój, żebyśmy bezpiecznie tam się przedostali.
Czekaj, a teraz, a teraz? Ej, teraz nie działają, dobra, dobra, teraz nie działają.
A pokaż, ja spróbuję to wyłączyć może w ogóle. Pokaż mi tą maszynę.
Ja cię, widzowie, pewnie oglądaliście ten film z wieżami Hagi Wagi i Karton Cat, no to jest też tutaj u Gplaya są mega zabezpieczenia, lasery, to są level 999 i 999.
Słuchaj. A, nie dam rady. Dobra. Byku, ja go zagaduję ogólnie tutaj, a ty tam weź się rozejrzyj co i jak. Ej, przepraszam, jaka tam pogoda dzisiaj, bo w ogóle dzisiaj wieje strasznie.
Dobra, dobra.
Ej, dobra, dobra, chodźcie za mną, berki, jesteście berkami, kto mnie złapie, ten dostaje 5 punktów.
Dobrze mu idzie, dobrze ci idzie, dobrze ci idzie. Patrzcie, ale Gplay jestem niesamowity. Dobra, czekajcie, mam plan.
Dobra, Laki, uważaj, bo oni mnie gonią.
Jak tutaj... Ej, ja nie znam kodu, ale ja nie znam kodu tutaj, tu jest trzeba wpisać jakiś kod, Gplay, ja nie znam go. Czekaj, dobra.
Dobra, no to stary, nie wiem, może oni znają kod, może oni nam powiedzą.
1, 1, 2, 3, 4. Ty, 1, 2, 3, 4 nie działa, nie, jaka jest...
Działa? Działa, działa? Ty, Laki, mam tutaj, wypadł kod w ogóle z jednego, szybko obejdź to w koło, a znajdziesz, słuchaj, ten, kartka wypadła.
Jest tutaj, jest jakiś kod. I pierwszy kod to jest 3.
Tak, tak, tak.
Dobra, czyli to oni mają kartki do kodu.
Patrz, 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 wypadają normalnie, dwie następne kartki mieli. Dobra, zatrzymałem ich. Jaki jest kod w ogóle?
Pierwsza cyferka to jest 3, trzecia to jest 3, a druga to jest 4, czyli niby kod to jest 3, 4, 3.
3, 4, 3 działa, ty, tylko trzycyfrowy, dobra. Ej, chwila, jak to wygląda moja wieża w ten sposób? Ej, no beznadziejnie.
Ej, o co tutaj chodzi, Gplay? Przecież twoja wieża była tak dobrze zabezpieczona. Po co ona jest zabezpieczona niby jak jakiś komputer masz podłączony do pralki przecież i ty normalnie z nubkiem współpracujesz? Ja nie wiedziałem o tym, że ty jesteś taki nubek.
Ha, słuchaj, po prostu wiesz co, tu filmiki się montuje w pralce, później się wysyła tutaj za pośrednictwem tego nowoczesnego komputera z dyskietki.
Gplay.
No, prosta sprawa, słuchaj, to jest nowoczesna informatyka.
Czekaj, no wiem, o co chodzi. Coś tutaj mówisz. Nubek budował domek z dirtu i zabrakło mu drzwi. Masz może? Tak, Gplay, wzięliśmy te drzwi, które były u mnie w wieży. Nie wiem, jak one się tam znalazły, ale czekaj.
To tutaj chyba musisz je położyć, Laki. Dobra, no i fajnie.
Wow, ale super mega drzwi! Ty, Gplay, ty tu jesteś na tych drzwiach, one są tak super mega zrobione, te teksturki są jakoś pozmieniane tutaj.
To jest normalnie mój domek chyba, ale trochę nubsko wygląda, muszę przyznać.
Ale czemu? Czekaj, ej, tam coś widzę!
Tutaj masz jakieś ukryte przejście chyba. Chodź, chodź, chodź. Widzisz coś tam?
Ej, wagonik jakiś tu jest, co? Ej, Laki, gdzie ty zniknąłeś?
Ty, przeszedłem tutaj.
Ej, to jest tajne przejście wagonikiem, słuchaj, wystarczy wejść do wagoniku.
No.
Ja nie mogę, czyli tu jest moje prawdziwe studio.
Ja cię.
Ja, patrz ile diamentów.
Czy ty to widzisz? Jak to jest w ogóle zrobione fajnie wszystko. Co, ty masz tutaj 6 komputerów podłączonych w jedno?
Normalnie. Stary, to jest chleb powszedni.
Ale masz super cały panel sterowania, zabezpieczeń.
Mi się najbardziej podobają diamenty. Ja ogólnie nie tracę czasu i zbieram bloczki diamentowe, słuchaj, dzisiaj pójdę na zakupki.
O. Ale czekaj, przecież to twoja wieża, to przecież będziesz mógł sobie w każdym momencie tutaj wrócić.
Stary, ale ja tego nie budowałem, w ogóle nie wiem, kto za tym stoi, kto wybudował mi takie studio. Mogę korzystać w sumie. Fajnie to wygląda.
Jocie, ale jak to jest zbudowane, podłączone są komputery w jedną całość. Tutaj zobaczcie wszyscy widzowie, GPLAY normalnie ma cały panel sterowania i dlatego on ma takie super mega filmiki na tym YouTubie. Tutaj podłączone normalnie jakieś, nie wiem, karty graficzne, tutaj podłączone komputery w jedną całość. GPLAY, ty masz cały panel sterowania, to już wiem dlaczego masz takie mega super filmy i tak widzowie cię lubią, masz prawie 2 miliony subskrypcji.
No bo to jest podpucha, każdy myśli, że ja w pralce montuję filmy, a tak naprawdę widzisz, pod ziemią, słuchaj, się kryje wszystko, a nikt nie ma o tym pojęcia, także wiesz co, nikomu nie mów o tym, bo to wiesz co, bo to jest tajemnica, nie?
A. No dobra, no dobra, to nikomu nie będę mówić, ale wiesz co mamy dzisiaj w planach? Dostać się na samą górę u ciebie w wieży, bo zobacz, tam na samej górze też coś jest, dlatego wejdźmy na samą górę i zobaczmy, jak tam będzie.
Ty, a tutaj Laki, patrz, jest jakiś zegarek, widzisz? Sygnał cały czas jest puszczany, cyk, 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 ciekawy w ogóle.
Myślę, że ty masz tutaj takie systemy, że to nawet ja nie jestem w stanie pojąć tego, co ty tutaj masz.
Ty, może to jest system, dzięki któremu szybciej ta sadzonka wyrośnie, bo tutaj wiesz co, po prostu zostaje przekazany sygnał i tutaj wiesz co, jest jakiś, wiesz co, oni tutaj z Nubkiem, ja z Nubkiem tu nowoczesne systemy wymyśliłem. Ty, w ogóle widziałeś, co jest w tej skrzyni, Laki? Tutaj jest pełno dirtu i drabinki.
Ty, patrz tu! To o to w tym chodzi chyba. Wziąłem tutaj i twoja twarz cały czas się przybliża, oddala, przybliża, oddala i się cieszysz tutaj na tej twarzy.
Ha! Ty, no podoba mi się, ogólnie podoba mi się, trochę można tutaj jeszcze, wiesz co, trochę prestiżu dodać, o, żeby nie było, wiesz co, tak mało prestiżowo.
Tak właśnie, bo tutaj na początku dirtowo i w ogóle. Wejdźmy do góry. Czekaj, tu jest, o, tutaj jest w tej skrzyni jakieś te drabinki. Wejdźmy do góry i zobaczmy, może tam coś dla nas ciekawego przygotowałeś. Ty, wagoniki tu są. Tylko nie klikaj W, nie klikaj W.
Ty,
Ty, jak ty to zrobiłeś?
panato, przeskoczyłem od razu na trzeci, dobra, ty Laki, a co jak tutaj wyskoczę i popchnę ten wózek, wagonik?
No to ja nie wskoczę.
Dawaj, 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 uff, daliśmy radę, trochę się, słuchaj, przekrzywiło, ale nie spadł na dół.
Ej!
Ej, po jaki słodki kiciuś, normalnie widziałeś?
Ty, jaki malutki kiciuś, kici, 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 kici.
Kici, dobra, ej, w ogóle fajny, taki malutki, nigdy nie widziałem takiego małego ocelota.
Czekaj, on coś mówi, coś mówi.
Zgubiła mi się mama, pomóż mi ją znaleźć. I taka smutka minka tutaj jest, ale malutki ocelotku. Kici, kici, zaraz ci przyprowadzimy mamusię. Pewnie ona gdzieś weszła na to dżungarskie drzewo i się zgubiła cała rodzinka ocelotów, GPLAY, wiesz?
Na bank, stary, na bank, ale ogólnie co w mojej wieży robią, wiesz co, takie drzewa dżunglowe i oceloty, no tego bym się nie spodziewał akurat.
No tutaj ja bym się nie spodziewał twojego całego studio komputerowego, to tego bym się nie spodziewał, ale drzewa dżungarskiego to drzewa dżungarskie rosną w dżungli normalnie.
No stary, to jest chyba mama, nie? Tego w ogóle małego, ogólnie wiesz co, kotka, co tam był na dole.
Tak. O, możemy nakarmić rybką, możemy nakarmić rybką.
Ty, tu są jeszcze jakieś nożyce, co w ogóle?
Dobra. O nie, to jest chyba coś takiego, zobacz GPLAY, nie możemy, musimy podsadzać się pod siebie i zaraz spadniesz na dół.
O nie, ej, nie, nie, Laki, no weź, bo później tu już nie wejdziemy na górę, nie będzie szans. Ej, serio, dobra, w sumie można się podsadzać później tymi. Tak, tak robimy? No to dobra, no to chodź.
O, lecisz, lecisz GPLAY, lecisz na dół.
No, ty lecisz, lecisz, dobra, dobra.
Spadam, w sumie spadłem.
Ty, kot za tobą idzie, mama ta za tobą idzie, Laki.
Dobra.
Uważaj, bo...
To weź tutaj ją. O!
Dobra, jest, jest.
Mama niech zostanie tutaj, żeby kotka cała rodzina była wspólnie, a my idziemy dalej, GPLAY. Zobaczymy, co jest wyżej. Ja już tam... O, teraz mam pomysł.
Ej, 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 o nie, o ty cwaniaku, tak się bawimy?
Jest!
No dobra, no to chodź, no to chodź.
Dobra, dobra, ja już rzucam nożyczki i już odpuszczam grę. Koniec gry, koniec gry.
Haha, raz, dwa, trzy, bo się boisz grać ze mną w taką grę, tak?
Nie, nie, bo jest 1-1 i ja bym chciał zrobić z tobą remis. Po prostu, o nie! Wow, ej.
No, ale słuchaj, skakać na parkurze to ty wiesz co, nie za bardzo umiesz, Laki, ja widzę.
Tak, tak, czasami mi nie wychodzi. Ale wiesz co, ja widzę w komentarzach normalnie, że dużo widzów napisało, że Laki i GPLAY, że wybierają wieżę Lakiego i G-Playa. No też dużo masz fanów, że wybierają twoją wieżę. No więcej masz chyba fanów.
Tam, słuchaj, ogólnie rzecz biorąc, myślę, że ta wieża się podobała, co ją wybudowałem w 5 sekund, nie? Bo to było połączenie, słuchaj, synergia.
No. Ty, a ile widzów teraz kliknęło łapeczkę w górę, a ile subskrypcji z dzwoneczkiem kliknęło w ogóle? Ci, co mieli czerwony przycisk, zmienili go na szary.
Haha.
I wiesz, ile teraz jest ich, wiesz, ile teraz, wow, widzowie, dzięki, chyba im się podoba ten filmik. Widzowie, podoba wam się chyba bardzo ten filmik, dzięki wielkie. Ej, zobaczcie, co my tu mamy, normalnie jakieś mieczyki GPLAY u ciebie.
No, fajnie.
Nagroda za wygranie. Dobra, to teraz dawaj na dół i już chyba przyszliśmy to, czy nie?
No stary, teraz się ubieramy tutaj w rzeczy i jest pojedynek o to, która wieża jest lepsza, co? Co ty na to? Wyzywam cię.
No dobra, to goń mnie.
Ej, czekaj, bo ja muszę tutaj zbrojkę. Ubiorę gorszą, niech ci będzie.
Uuu, Geronimo!
Ja ubieram złotą, Laki.
O nie! <laughs>
Gdzie ty, co ty już ogólnie? Ja nie mogę, pięknie, Laki, poleciałeś.
Nie trafiłem do wody, ale dzięki za oglądanie, widzowie, i pa pa!